Najbardziej zagadkową dla mnie rzeczą, ale to już nie z terenów stricte Kalisza, były piłeczki ping-pongowe, które były poutykane w zmarłym. Jak się później okazało, metodą dedukcji, metodą detektywistyczną doszliśmy do wniosku, że proboszcz parafii w latach dziewięćdziesiątych hodował kury. Kurom kuny podbierały jajka, więc zaczął te piłeczki żółte podkładać kurom, żeby te kuny nosiły, nosiły je jak, zamiast jajek. Okazało się, że kuny gnieździły się w krypcie grobowej, więc znalazły sobie doskonałe miejsce, żeby je tam upychać. No i takie, takie, taki widok nam tutaj się pokazał, że początkowo obarczyłem to, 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 to nagromadzenie tych piłeczek, że to mi studenci po prostu podłożyli, ale no niestety musiałem się wycofać rakiem, bo to zwierzę.
Jaka była pierwsza reakcja?
<laughs> Zaskoczenie. Zaskoczenie i no, no, zażenowanie stanem moich studentów wtedy. No, okazało się, że jednak zwierzęta, więc zaskoczenie było jeszcze, jeszcze tym bardziej ciekawe.